Serdecznie witam pierwszy Chemfis na kolejnej lekcji z kinematyki. Yy, może o czym będzie dzisiaj mowa? Yy, mówiliśmy ostatnio bodajże o przeprawie przez rzekę, o ruchach krzywolin, o ruchach w dwóch wymiarach, tak? Bo ruchy były prostoliniowe, ale ruchy w dwóch wymiarach. I o spadaniu prędkości. Teraz będzie jak gdyby kontynuacja tego, ale teraz przechodzimy do jak gdyby ruchu krzylow, krzywoliniowego. Pierwsze hasło, przypadek i temat na dziś, na tę godzinę, na tę lekcję właściwie, rzut poziomy. No właśnie, rzut poziomy. Oczywiście jest ruchem no, poziomym tylko na początku, rzecz jasna, bo jeżeli ja coś poziomo przed siebie wyrzucę, a jakiś klocuszek malutki, a nie, nie, nawet go nie będzie widać, ale większych to nie chcę, jakąś rakietę, rzut poziomy, no to no zobaczymy, może to on będzie leciał. Było poziomo? Nie za bardzo, tak? Oczywiście rzut to, to nazwałem rzutem poziomym, bo ja rzuciłem poziomo, ale potem jest jakiś tor w dół, no bo w końcu jakby nie było, jest grawitacja, tak? No dobrze. Więc jak przeanalizujemy rzut poziomy i co nas będzie w tym ruchu interesować? No to może najpierw zaczniemy od porządnego jakiegoś w miarę rysunku. Rzut poziomy. Rzut jest, musi się odbyć z jakiejś początkowej wysokości. Niech to będzie wielkie H dzisiaj. Tak. Prędkość początkowa V zero. Tak, mamy V zero. No i ciało leci po jakimś torze i uderza o powierzchnię, którym, którą przyjmujemy za wysokość zerową. Tutaj oznaczyłem od, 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 odległość między miejscem wyrzutu a miejscem upadku jako Z. To będziemy nazywać zasięgiem rzutu poziomego. Co nas tutaj będzie interesować? Co będę chciał wiedzieć, jeżeli chodzi o ten ruch, rzut poziomy? Cztery rzeczy. Po pierwsze, czas lotu. Po drugie, prędkość uderzenia o powierzchnię. Po trzecie, owy zasięg. No i po czwarte, bo chyba nawet według mnie najważniejsze, jakiego kształtu jest ten czerwony, nazywany przeze mnie tor ruchu. Czy to jest część, no nie wiem, hiperboli, paraboli, elipsy jakiejś, czy może okręgu. Trzeba to matematycznie sprawdzić, tak? No dobrze, ale zanim przejdę do sprawdzenia tego wszystkiego, mała, bardzo ważna sprawa, jeżeli chodzi o rzut poziomy. Czym on tak naprawdę jest? A niech będzie ta rakieta z powrotem u mnie, ale tym razem już nie będę rzucał, bo syn się obrazi, że rzucam jego klockami. I to jeszcze... O, no, nawet nie zwróciłem uwagi, że to jest działko tak naprawdę, a nie. A tak? Ciach, to działo, mogę zrobić, mogę zrobić prawdziwy rzut poziomy, tak? Ale Poleciało. Świetnie. No dobrze. Wracamy z klockiem. No dobrze. Zacznijmy od jednej rzeczy. Tu akurat jest kamera, więc może być dobrze widać. Ten rzut poziomy z boku. Mam nadzieję, że to będzie widać tak naprawdę. Jeżeli ja to strzelę z boku, może na tle białej ściany to będzie lepiej widać, to faktycznie widzicie, że to jest, leci w dół, tak? To leci w dół. Tak? Coś na kształt elipsy, paraboli, czegokolwiek. O, to tam jest druga strzałka jeszcze widzę gdzieś. No dobrze. To jest taki ogólnie z boku. Ale co byśmy widzieli, strzelając przed kamerą z przodu? Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Ja może się odsunę na bok, bo to chcę, żeby to było... Było widać coś? Jeszcze raz zobaczymy, czy coś, czy coś byłoby widać. Powiem szczerze, ja nie widzę, ale sądzę, że jak zrobicie spowolnienie filmu, to było za szybko, to zobaczycie. Mam nadzieję, że było coś dobrze widać. Otóż, jeżeli ja ustawiłem kamerę z przodu, to widać tylko lot w dół. A że jest to rzut poziomy, więc kamer-, a kamera jest ustawiona z przodu, więc ona nie widzi tej prędkości początkowej V zero. Dla niej ta lotka, ta strzałka była nieruchoma. To spada w dół tak jak zwykły swobodny spadek. Tak naprawdę. Nie widzi tego do przodu. A co rejestrowałaby kamera, tego już nie zobaczę, bo musiałbym chyba ustawić. To też nie można byłoby spróbować, ale musiałbym pod sufit umieścić kamer-, przepraszam, kamerkę. Co widziałaby kamera ustawiona nad ciałem rzucon-, rzuconym poziomo? Ruch po linii prostej. Tu zakładamy, że jest to punkt materialny, nie mam rozmiarów, więc nie widzimy, że się oddala, czy jest coraz większy, coraz mniejszy, czy oddala się, się zbliża. Ale kamerka ustawiona nad lub ewentualnie pod widziałaby tylko lot, ruch w poziomie. Tak, ta kamera z przodu widziałaby coś takiego. Kamera z, przepraszam, kamera nad górze widziałaby coś takiego, a kamera przed widziałaby tylko lot w dół. Tak naprawdę. Tak? Dwa jak gdyby osobne ruchy. Jedna widzi swobodny spadek, a druga widzi ruch, jednos-, ruch w poziomie. I to jeszcze, jeżeli pominiemy opory powietrza, okaże się, że jest to ruch, że to jest to ruch jednostajny w poziomie. Innymi słowy, ruch, rzut poziomy i potem ten dalszy ruch tego ciała rzuconego w poziomo jest tak naprawdę złożeniem dwóch, i uwaga, niezależnych od siebie ruchów. Coś podobnego jak z przeprawą przez rzekę. Tylko że tym razem mamy tak. Swobodny spadek w pionie i ruch jednostajny, prostoliniowy, nazwijmy go prostoliniowym, ale patrząc od, dla kamery od góry, tak by to wyglądało, i ruch jednostajny, prostoliniowy w poziomie. Złożenie dwóch ruchów.
Jak mieliśmy przeprawę przez rzekę, to zakładałem, że mój kajak porusza się ruchem jednostajnym. Gdyby to był ruch przyspieszony, to też może by się coś zaczęło podobnego dziać, jak tutaj tak naprawdę. Złożenie dwóch niezależnych od siebie ruchów. Jednostajnego w poziomie i swobodnego spadku, czyli jednostajnie przyspieszonego w pionie. Jeżeli teraz te dwa ruchy do siebie połączę, to uzyskuję połączy-, połączenie jednego z drugim, czyli coś takiego właśnie, tak? Po jakimś tam torze, nie wiemy jeszcze oficjalnie po jakim to torze jest, tak? Złożenie dwóch niezależnych od siebie ruchów. To w takim razie, skoro tak, to tak naprawdę już na pierwsze pytanie już odpowiedzieliśmy sobie. Czyli czas lotu. Dlaczego? No bo dwa niezależne od siebie ruchu. Jak długo będzie leciało do przodu? Tak długo będzie leciało do przodu, jak długo będzie spadać. Tak naprawdę. Czyli czas lotu w poziomie będzie jednakowy jak czas spadania z danej wysokości. Pomijając opory powietrza, rzecz jasna. I to świetnie wychodzi. Tutaj tego nie zobaczymy, chyba że rzuciłbym i byście robili na dźwięk, bo tak naprawdę to tylko w ten sposób można sprawdzić. Gdybym coś swobodnie spuścił z jakiejś wysokości i jednocześnie coś innego rzucił do siebie przed sobą. A tu są klocki same, więc nie ma żadnych gumek. Aczkolwiek strzałki już mam, tak? Dwie strzałki. Druga strzałka się pojawiła. Tak, czyli jedną musiałbym puścić, a drugą musiałbym wystrzelić. Tylko tak wystrzelić, żeby ona wpadła na podłogę, a nie na jakieś tam bud-, bud-, budynki, które są stoją na, na, na... No, więc zobaczymy, czy się uda. Posłuchajcie, jedna strzałka i druga będzie wystrzelona przeze mnie przy tutaj przyciskiem. Tak? Sprawdźmy, zrobię najpierw pierwszą próbę, bo nie wiem, jak mi się... Albo nie. Nie będę strzelał. Rzucę ręcznie. Tutaj mam większą pewność, że, jest, że będzie dobrze. Tak, tutaj mam większą pewność, że będzie dobrze. Jedną puszczę, a drugą rzucę. Zobaczymy, czy usłyszymy dwa, jakieś dwa pyknięcia. No jeszcze jest jedna rzecz, jeszcze jest odbicie, tak, od, od, od podłogi. Tak, więc tutaj nie wiem, czy to będzie coś widać. O, jakie. Teraz. No. Jeszcze, to pierwsze chyba wypadło nawet lepiej, mi się wydaje. Otóż czas spadania w szkole na lekcji wychodzi to idealnie. Robię to z gumkami, wychodzi to przepięknie wręcz. A do tego jeszcze mamy nie tylko ręcznie, ja to robię, ale mamy pewien urządzenie elektroniczne z fotokomórką. Możemy zobaczyć to.
Jak wrócimy, a podobno jakieś pogłoski są, że mamy wrócić, to wam parę, to parę rzeczy pokażę, tak? No dobrze, więc czas lotu poziomego jest taki sam jak czas swobodnego spadku z tej, z tej właśnie wysokości, gdzie ciało było rzucone poziomo. W takim razie na pierwsze pytanie mamy odpowiedź tak naprawdę. Ja to sobie, ja to sobie wypisałem. Ja to sobie wypisałem, tak? Czyli tak. Czas, prędkość końcowa, zasięg i tor ruchu. Tu sobie napisałem poziom, pion. Tutaj napisałem prędkość początkową V zero, tak? Ale tutaj sobie zapisałem, że w poziomie jest prędkość V zero x, to jest V zero. A w pionie nie ma prędkości początkowej, bo ciało na początku nie leci w pionie, tylko rzucam w poziomie, tak? Więc V zero y jest równe zero, tak? I teraz tak, jeżeli chodzi o czas rzutu poziomego, czas lotu w rzucie poziomym, to wystarczy przeanalizować sytuację, jakby to był tylko swobodny spadek, czyli ruch w pionowy, ta część pionowa, czyli prędkość, to tam mnie nie interesuje, ale tam mnie interesuje, prędkość początkowa y jest równa zero. Czyli droga przebyta to jest jedna druga A t kwadrat, czyli jedna druga G T kwadrat, a droga to jest H. Bo ciało spada z wysokości H po prostu, tak? Więc co uzyskujemy? Uzyskujemy wzór na czas, czyli dwa H przez G pod pierwiastkiem, tak? Mam nadzieję, że to jest widoczne. dwa H przez G pod pierwiastkiem. No dobrze. To jest czas. Co dalej? Prędkość. Otóż jest to, już powiedziałem, w poziomie ruch jednostajny. W pionie jest to swobodny spadek. Więc jak ja tu nad spodem, teraz co ja zrobię, żeby tu porządnie potem dalej liczyć? Ja sobie ustawiłem, już narysowałem sobie oś. Oś Y w pionie, oś X w poziomie. Ciało wystrzelone jest z wysokości początkowej, czyli jakieś Y zero to będzie równe H wielkie. Prędkość początkowa V zero, tutaj napisałem V zero x, no bo tu już mamy osie, tak? To V zero to jest to samo co V zero x. I w jakimś punkcie, patrząc z góry, to V zero x jest ciągle bez zmian, czyli V zero x jest bez zmian. Ale pojawiło się prędkość Y, bo ciało spada. Kamera, która widziałaby z przodu, widziałaby, że to spada i ma prędkość V Y. Kamera na górze widzi, widzi tylko tę prędkość V zero x. Kamera z przodu widziałaby tylko tę prędkość, bo spada. A całkowita prędkość to ta prędkość plus ta. To jest prędkość V. Suma tych dwóch prędkości, wektorowa suma tych dwóch prędkości. Ale czy prędkości są względem siebie prostopadłe, V zero x i V Y, no to to będzie tak naprawdę Pitagoras. Tak?
No to zacznijmy od jednej rzeczy. Yy, no, zacznijmy od pierwszej rzeczy, że no V to jest, to jest właśnie suma wektorowa, czyli w naszym przypadku V kwadrat będzie V zero x kwadrat plus V Y kwadrat, tak? Czyli V to będzie... A, tutaj już mamy wzór końcowy. <laughs> Dobrze, to ta prędkość V zero x jest konstans, jest niezmienna w poziomie, można tak powiedzieć, że jest to ruch jednostajny, więc tam się nic nie dzieje. Więc teraz najpierw trzeba policzyć V Y. To, to jest swobodny spadek, czyli prędkość, którą ciało uzyskuje na powierzchni przy swobodnym spadku. I tylko tyle. Tak? Czyli yy, prędkość to jest Y, to jest prędkość początkowa Y plus A T. Ale początkowa Y jest zerowa, a A to jest G, czyli mamy G T. Ale pod T mogę podstawić tamten wzór, czyli pierwiastek z dwa H przez G. G podstawiam pod pierwiastek i wychodzi mi pierwiastek z dwa H G. Czy z dwa G H. To jest prędkość Y. Jak pod H, zamiast H wielkiego wstawiłbym jakieś inne H, na przykład, żeby mieć na jakieś inne wysoko, na jakimś innym poziomie od powierzchni Ziemi, oczywiście pod H podstawiamy, to byłaby ta różnica między wysokością zrzutu a jakąś inną, tak? To byłoby ta, to było właśnie delta H bardziej w tym przypadku. A to jest jako, mnie tu interesuje prędkość końcową, czyli tak, odległość, różnica między wysokości pomiędzy, pomiędzy miejscem wyrzutu H a poziomem. Więc pierwiastek z dwa G H. No i teraz to wstawiam tutaj do kwadratu, czyli pierwiastek znika, ale potem trzeba to wszystko spierwiastkować, czyli mamy coś, coś takiego. Tak, czyli pierwiastek z V zero x kwadrat plus dwa G H. Albo V zero kwadrat, bo tu x byłoby niepotrzebne w takim ogólnym przypadku. Tak. To jest prędkość, którą ciało uderzy o powierzchnię Ziemi. To oczywiście można rozwiązać w inny sposób. Jeżeli ktoś kojarzy zasadę, zasadę zachowania energii, ale będziemy ją mieli w drugiej klasie, no to można robić to energetycznie, ale my tutaj o energiach nie mówimy, działamy tylko i wyłącznie kinematycznie. Jasne? No, prawie tylko kinematycznie, bo tutaj przyjmuję, że A to jest G, a to jest troszeczkę z dynamiki jednak mimo wszystko. No dobrze, czyli tutaj wykorzystałem już fakt, że to jest ruch w poziomie plus pion. To jest poziomo, to jest pionowo, tak? Połączenie dwóch ruchów, dodawanie prędkości. No dobrze, zasięg. Jak wyznaczyć zasięg? No, jak daleko poleci? Z prędkością, jak, jak leci w poziomie? Z prędkością V zero x, czyli V zero, tak? A jak długo będzie leciało? Tak długo będzie leciało do przodu, jak długo będzie spadać z góry. Tak? Bo dalej już nie poleci, przecież jak już spadnie, to nie będzie leciało dalej, tak? I to już nie będzie, nawet jak się potoczy, to już nie będzie tego nazywał zasięgiem, tak?
No właśnie. I tak naprawdę zasięg bardzo łatwo policzyć. Czyli to jest ruch, zasięg w ruchu poziomym, czyli w ruchu jednostajnym, czyli co? Prędkość razy czas. Tak? Czyli prędkość V zero x razy czas, czyli V zero x razy pierwiastek z dwa h przez g, albo V zero po prostu. Tak? I to jest zasięg. No dobrze. A co z torem ruchu? Żeby to udowodnić. Żeby sprawdzić, czym będzie tor, tak w sposób formalny, matematyczny, trzeba wyprowadzić coś, co się nazywa równaniem toru. Równaniem toru ruchu. Czyli to równanie pokazuje, jaki jest kształt krzywej, po której porusza się dane nasze ciało. Tak, w ruchach krzywoliniowych. Równanie toru, tak to się nazywa. Ja widziałem w jakimś podręczniku napis równanie ruchu. Nie, to nazywamy równaniem toru. Jaki kształt toru? Nieważne, mnie nie interesuje czas, w jakim ciało się znajduje w jakimś punkcie, jasne? Mnie tylko interesuje kształt tego toru. To jest równanie toru. Czyli muszę uzyskać coś na kształt i podobieństwo równania typu y równa się ax plus b, albo y równa się ax kwadrat plus bx plus c, albo jeszcze coś innego. Ja zrobiłem równanie funkcji liniowej i funkcji kwadratowej, czyli linia parabola, tak? Yy, ale może być teoretycznie jakiś okrąg, czyli tak, czy będzie inne równanie. Jeżeli coś innego uzyskał, to wtedy będę musiał, pokażę, że to jest, czym to jest. Czy równanie może elipsy to będzie, może hiperboli. Tak jeszcze formalnie nie wiemy. Tak? No i to już z nas wie, ale formalnie jeszcze nie wiemy. Takie równanie trzeba uzyskać. Równanie toru. Tak? Czyli zależność y, tutaj nie zapisałem jeszcze, bo zapomniałem nawet, zależność y od x, czyli byłoby y od x, nie od czasu. Jasne? Mnie od czasu to nie interesuje. Równanie toru. Co należałoby zrobić? Żeby mieć równanie toru, trzeba je wyprowadzić, tak? Rzecz jasna. Od czego zaczniemy? Tutaj jeszcze to mi się przyda, ten wykres, ten rysunek mi się przyda. Najpierw zapiszmy dwa niezależne ruchy. W poziomie ruch jednostajny, w pionie jednostajnie przyspieszony, swobodny spadek. Dlaczego o tym wspomniałem? Równanie toru uzyskam, pisząc na początku dwa równania ruchu. Dwa. Ale prędkość nie, równanie dla prędkości mnie nie będzie interesować, tylko równanie dla położenia. A dlaczego dwa? Dlatego dwa, że jest równanie w dwóch wymiarach. Ciało spada, czyli y się zmienia, położenie, wysokość nad ziemią się zmienia, czyli y się zmienia.
I x też się zmienia. Do przodu ciało się porusza. Na moim wykresie, nie, nie to. Na moim wykresie, tak, Y się zmienia i X się zmienia. Tutaj nie ma nic od czasu, to jest, to jest normalny kształt krzywej toru, tak, tak wygląda jakiś. Czyli napiszę równanie ruchu, czyli zależność położenia od czasu dla, dla osi x-ów, dla osi x-ów i dla osi y, tak? To muszę zrobić. A, właśnie odłożyłem kartkę, która mnie interesuje. A i teraz to, to mnie najbardziej interesuje. Więc dla osi x-ów, jak wygląda równanie, tak, ruchu? No to jest zależność położenia od czasu, czyli x, zależność położenia to jest położenie początkowe plus minus przebyta droga. Tak? Dla osi x-ów i dla osi y jest tak samo. Położenie początkowe plus minus przebyta droga. Więc popatrzmy. Yy, no x od t, bo tutaj w nawiasie zapomniałem napisać, tutaj, tutaj już napisałem formalnie, żeby to było. Położenie początkowe x zero plus przebyta droga. A przebyta droga jest to ruch jednostajny w poziomie, czyli v zero x razy t. Tutaj przyjmiemy, że położenie początkowe x-owe będzie równe zerowe, tak? No bo jak tu byłby jeden pojedynczy ruch, to bez sensu tak ustawiać współrzędne x-owe, żeby na przykład gdzieś tu było zero, albo po tej stronie, żeby było zero, to bez sensu, tak? Oczywiście jak to upartego, nie, za, nie zabraniam. Można robić z v zero, przepraszam, z x zero, nie ma sprawy, ale to nie ma tutaj w tym przypadku większego znaczenia. Więc to jako zero, v zero t, v zero x razy t, albo v zero razy t po prostu, tak? Bo przypominam, że v zero x to jest v zero. Ale tutaj chcę to podkreślić jeszcze. I równanie dla y, y od t równa się i położenie początkowe y zero plus minus przebyta droga. Tutaj napisałem jeszcze w ten sposób. Dlaczego? Bo y zero położeniem początkowym jest wysokość h. Bo na początku ciało znajduje się na wysokości, na wysokości h. Tak? A teraz co się dzieje? Czy będzie plus, czy będzie minus przebyta droga? Zacznijmy od jednej rzeczy. Jest to ruch jednostajnie przyspieszony, swobodny spadek w pionie. Tak, z prędkością początkową równą zero. Tak, że to jest spadek, a nie rzut w pionie. To jest swobodny spadek. Czyli droga w takim ruchu to będzie tylko jedna druga A T kwadrat, czyli jedna druga G T kwadrat. Nic więcej nie trzeba. Ale teraz, czy do tego y zero, czyli do tego wielkiego H trzeba dodać, czy odjąć tę jedną drugą G T kwadrat? Ano trzeba odjąć. Dlaczego odejmujemy?
No, zwróćmy uwagę na jedną rzecz. Skoro oś ustawiłem sobie y do góry, to z czasem moje położenie, co się dzieje, czy położenie tego ciała, leci w dół. Czyli y maleje. Więc co trzeba zrobić? Od tego, co było na początku, odjąć to, co przybyło. Jaką drogę było przebyte, tak? Czyli, czyli h minus jedna druga gt kwadrat. Na dwa równania ruchu, tak? Dla osi x-ów pierwsze ruch jednostajny i dla osi y ruch jednostajnie przyspieszony z prędkością początkową równą zero, ale zmniejszam swoje położenie na osi, czyli muszę zrobić tam minus. Cofam się na tej osi. No dobrze, teraz jak wyprowadzić równanie toru? Równanie toru to jest y od, tak? Tak jak tam było napisane, robiłem, bo to y jest w pionie, więc jak to, jak to, jak to zrobić? Otóż z pierwszego równania, to jest to pierwsze równanie, to jeszcze raz przepisane, tutaj już sobie zero podarowałem, wyprowadzę wzór na czas. Czas to będzie x przez v zero. X przez v zero x, tak? To będzie czas. I ten czas podstawię do równania drugiego. Czyli już nie będę miał, już nie będę miał y od t, ale będę miał co? Y od x przez v zero x. Tak? Tak, od takiej niby zmiennej, ale v zero x jest stałe, prędkość w poziomie się nie zmienia. Czyli tak naprawdę zmienną będzie tylko x. Więc to mianownik nie jest zmienną. Czyli mam tak naprawdę y od x. Świetnie. Mam y od x. Czyli równanie matematyczne w jakiejś takiej krzywej. Tak? Y od x. I teraz co? H minus, no h przepisałem, jedna druga g, no i pod t podstawiam x przez v zero, czyli x kwadrat przez v zero kwadrat. Uzyskałem równanie fun- jakiejś funkcji y od x. To jest to, jest to równanie. To. To równanie w tym konkretnym przypadku, tak? Jak jeżeli ja teraz, no tutaj to sobie przepisałem odwrotnie sobie, odwróciłem sobie, czyli y od x równa się minus, najpierw to przepisałem, jedna druga g v zero x w kwadrat razy x kwadrat plus wielkie H. Plus wielkie H. Odwróciłem sobie po prostu. Dlaczego odwróciłem? Żeby porównać, do jakiej funkcji to najbardziej nam jest podobne. Czy, czy to, to jest taką jakąś funkcją? Popatrzmy na funkcję y od x równa się ax kwadrat plus bx plus c. Moim a, współczynnikiem a jest to całe, czyli minus jedna druga g przez v zero x kwadrat. Nie ma, bo to jest x kwadrat, tak? Więc to jest przy a. Przy x jest b, x nie ma, więc b jest równe zero. A c jest czynnik wolny, czyli h. Czyli c jest h.
Wniosek: uzyskaliśmy równanie funkcji kwadratowej, równanie paraboli. Czyli ta krzywa tutaj jest fragmentem. No, matematycznie to ona leciałaby tam dalej jeszcze, tak? I matematycznie poleciałaby jeszcze w drugą stronę, ale mnie czas ujemny nie interesuje, ale można było, czyli właśnie ujemne x mnie nie interesuje, ale można podstawić, proszę bardzo. Ale wtedy nie ma sensu fizycznego, bo ja rzucam poziomo, czyli nie było żadnego ruchu wcześniejszego. Wniosek? Uzyskaliśmy równanie funkcji kwadratowej, czyli mamy co? Mamy parabolę. Czyli torem ruchu ciała rzuconego poziomo jest parabola. I to należało dowieść. W miarę proste było do dowiedzenia, jak widzicie. Dwa równania o ruchu, połączyć jedno z drugim, czyli wyprowadzić wzór na czas z jednego równania, postawić do drugiego, bo powtarzam, mnie czas nie interesuje żadnym, tak? No i mamy to zrobione. Czyli mamy czas, czas, czas taki sam jak swobodnego spadku, mamy prędkość uderzenia o powierzchnię, mamy zasięg. Zasięg to jest ruch w poziomie jednostajny do przodu, a tak długo jak długo spada. No i mamy tor ruchu, który jest parabolą. Z, z czego wiemy to? Z równania toru ruchu, tak? Które Wam tam wyprowadziłem. I to na dzisiaj tyle. Do zobaczenia następnym razem. W tym tygodniu tylko jedna lekcja jest w terminie. Może jeszcze nakręcę na następny tydzień, bo miałem w tym tygodniu tyle zajęć, tyle godzin do nakręcenia, że... A wy, a wy mieliście jedną lekcję do przodu, więc sobie odpuściłem tę lekcję jedną dla Was, tak? Ale dzisiaj już musiałem, bo, jutro, bo teraz mamy lekcję dzisiaj właśnie. Do zobaczenia następnym razem.